Siostra Morawieckiego weszła na mównicę. Były premier aż pobladł, ledwo trzymał się na nogach. Ceremonia pogrzebowa Jadwigi Morawieckiej odbyła się w sobotę, 9 sierpnia 2025 roku, we Wrocławiu. Matka Mateusza Morawieckiego zmarła 3 sierpnia. Msza święta rozpoczęła się o godzinie 13 w kościele Najświętszej Marii Panny na Piasku, przy ulicy Świętej Jadwigi 1, niedaleko Ostrowa Tumskiego. W kościele zgromadziła się najbliższa rodzina, w tym były premier, oraz jego siostra, a także wielu znanych polityków. Nie żyje matka Morawieckiego. Kim była Jadwiga Morawiecka? Matka Mateusza Morawieckiego, Jadwiga Morawiecka, była niezwykłą postacią, zarówno jako osoba prywatna, jak i działaczka opozycji. W latach 1979 do 1989 była aktywną działaczką antykomunistyczną. W jej mieszkaniu spotykali się działacze Komitetu Obrony Robotników oraz Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Kolportowała też wydawnictwa wydawane w podziemiu. W 2019 roku otrzymała przez prezydenta Krzyż Wolności i Solidarności za zasługi w działalności niepodległościowej. Matka Morawieckiego nie spocznie w tym samym grobie, co jej mąż. Jadwiga Morawiecka oraz Kornel Morawiecki stanowili trwałe i zgodnie małżeństwo. Niestety, nie zostaną pochowani razem. Jadwiga Morawiecka mieszkała i prowadziła swoją działalność we Wrocławiu przez wiele lat, podczas gdy Kornel związany był z Warszawą. To może stanowić powód tej decyzji. W grobie, w którym pochowano Jadwigę Morawiecką, spoczywa również jej córka Magdalena, zmarła w latach 60., mając zaledwie 5 miesięcy. Pogrzeb matki Morawieckiego. Siostra stanęła przy mównicy? W trakcie pogrzebu, siostra Mateusza Morawieckiego weszła na mównicę. Nie kryła emocji, które jej towarzyszyły. Widać było również, że ogromny smutek towarzyszył byłemu premierowi, którego łączy z siostrą bliska więź. Kiedy usłyszał jej poruszające przemówienie, aż pobladł. Widać było, że ciężko było mu ustać na nogach.